Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Last of Us. Nie jestem dokładnie pewien, gdzie gra. Boże, wybaczcie, jest dzisiaj cholernie gorąco. Nawet sobie nie wyobrażacie, dalej, dalej po prostu w Krakowie kontynuowana jest taktyka masakrycznej temperatury, około 30-25 stopni będzie w tej chwili zapewne. Tutaj te szczury już widzieliśmy. No, zdecydowanie cholera, gra mnie wywaliła do jakiegoś checkpointa tutaj. Więc muszę tutaj trochę poderpić. Liczę, że jakieś O, tutaj proszę but. O kurwa, nie. Ogólnie wychodzę z zasady, że jeżeli ta gra oferuje nam butelkę, to oznacza, że niedługo będziemy mieli okazję ją wykorzystać, a to oznacza, że niedługo kurwa przyjdą tutaj jakieś potwory. Dlaczego? Dlaczego? Mamy 3 ostrza. Mamy sporo rzeczy tak właściwie. Zupgrade'ujmy sobie broń białą. O, proszę bardzo, jak miło. <laughs> Hehe. Apteczki, mołotowa sobie mogę zrobić. Kurde, bogaty w tej chwili jestem. Ktoś tutaj dobry... O, proszę bardzo, proszę, proszę. Mistrz ostrzy. Ostrza o pełnej wytrzymałości nie niszczą się, gdy uciekasz z uścisku klikacza. Widzieliście, a przed chwilą nazwało go mlaskaczem. Ktoś mi polecił, żeby zupgrade'ować sobie tego... Kurwa, coś słyszałem. Żeby zupgrade'ować sobie właśnie umiejętność związaną z mistrzem ostrzy. Dlaczego? Ponieważ wtedy będę mógł uciec, a raczej po prostu zabić klikacza, gdy ten mnie złapie. I to jest mega opcja, ponieważ skurwysyn jest po prostu przesilny. Gdy nas złapie, jesteśmy martwi. A w tej chwili da nam to taką opcję, że gdy będziemy mieli przy sobie jakieś ostrze niewykorzystane, przeżyjemy po prostu. I to jest mega OP sprawa. Ja tego nie złapałem przedtem, ponieważ użyte było mlaskacz, a ja kurwa ciągle jestem przekonany, że to jest klikacz. Dobra, jakaś minigierka, nie pamiętam nawet, chyba tak. Chdrz. O kurwa, coś tu jest! Pomocy! O, Jezus Maria! Ja pierdolę! O! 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 Jezus Maria, pomocy! Dlaczego? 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 Boję się, boję się, boję się. Kolejne. <laughs> Odpalam to jeszcze raz.
Może mi... Jezus Maria, kurwa mać! Giń, chuju, giń! Ja pierdolę, kolejny, niech cię chuj, umierajcie wszyscy! O! Muszę to zapalić, szybko! Bierz się za to, Joel, proszę, proszę, bo ja tu kurwa zejdę na zawał, naprawdę. Ja pierdolę, musiały tu chuje przyjść. Może teraz, proszę. Uda się. O! Światło. Jest! Jakieś światło. <laughs>
Cholera!
Nie mówcie mi, że to przyciągnie jakieś zombiaki. No najprawdopodobniej, słyszę chyba klikacza. Kurwa, coś... Czy to jest ten purchacz cały? O kurwa! Wypierdalam stąd. O! Jak wybuchł, kurwa mać, co się z tamtym purchaczem stało? Nic. Giń! Jezus Maria! O Jezus Maria, kolejne zombiaki, niech kurwa giną wszystkie! Gincie Nie, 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 złapał mnie, kurwa! Dlaczego mi się to dzieje? Ty, zapaliłem światło, tak? Nie, nie uruchomiłem tego. Ha, ha, ha. Tak, bardzo przejebane mieć to chyba tylko ja, naprawdę. Czekajcie, zrobimy taki trik. Ustawimy to tam i spróbujemy to teraz odpalić. One teraz będą nas... O, co się stało? Ha?
Cholera!
To ciekawa sprawa. Gdzie ten cały pierdolony purchacz? Tam idzie. Czekajcie, spróbuję sobie przejść tutaj. Dobra, wybuchło. Wow, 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 coś tu słyszę, no właśnie, kurwa, uciekaj, uciekaj, kurwa, stąd, nie, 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 no i mnie dorwał, kurwa, mać. Jaki on jest przerażający. Dobra, czekajcie, to trzeba zorganizować lepiej. Teraz przynajmniej wiem, co się będzie działo. Chyba. Ten generator mam już uruchomiony. Wypierdalam stąd, idę na górę.
Cholera!
Tutaj coś będzie szło na stówę. Tylko z której kurwa dokładnie strony? Z każdej w sumie.
Come at me, bitches. Wow! Jak mnie jebną! Jak mnie jebią! Zostaw mnie, potworze! No nie! Maszowałem ten jebany przycisk! Nienawidzę takich kurwa sytuacji, kiedy mnie gra tak bardzo rucha w dupę. Uch! Jeszcze jestem kurwa w totalnych ciemnościach, w jakichś pierdolonych podziemiach.
Cholera!
Gdzie jesteście, kurwa? Wszystkich zajebie. Czekam. Giń, chujcu! Jezus Maria, ty też kurwa giń. Umieraj, umieraj, powiedziałem! Wow, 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 nie, tylko nie ten purchacz pierdolony, kurwa, ile ich tu jest! O! Nie, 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 odpierdol się ode mnie. Jezus Maria. Nie, trafiłem go, zabija mnie, umieram, do widzenia. O! Goni mnie, goni mnie, on tu jest, kolejny. Giń! Jezus Maria. Padło to coś, kurwa? Czekajcie, szybko użyję apteczki. O nie, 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 nie. Dobra, padło, Jezus Maria, padło. Chodź. Chodź na solo, ziomuś. Ja pierdolę, purchacz w takim miejscu. Czy jak to gówno się w ogóle nazywa, nawet nie pamiętam. O! Uff. Ktoś coś jeszcze chciał powiedzieć? Ja pierdolę. Po prostu kurwa masakra. Zaraz tu zejdę na pierdolony zawał. Zrobię sobie apteczkę, bo apteczka to podstawa. Zrobię sobie jeszcze jednego mołotowa, bo jest w chuj skuteczny. Zrobię sobie ulepszoną broń, bo teraz nawet nie miałem kurwa jak cokolwiek zrobić za pomocą ostrza mojego. Wyciągnę sobie shotguna, przeładuję go. I zobaczymy, co mi teraz gra łaskawie pozwoli zrobić. Mam butelkę. Super kurwa. Butelka. Nie słyszę żadnych poza tym zombiaków i ich też nigdzie nie widzę. Dobrze. Ja chcę do Eli, proszę. Proszę, ja chcę iść do Eli. Będę ci tak bardzo wdzięczny, Gro, jeżeli pozwolisz mi pójść do Eli. Potrzebuję mojej ostoi, potrzebuję jej wsparcia, jej obecności. Ona też zresztą jest kurwa sama.
Trudno jest mi znieść to, że ona została tam sama i trudno jest mi, kurwa, samemu obcować z tymi potworami. Razem możemy się wspierać, pomagać sobie. O, ja tu kurwa zejdę na zawał, naprawdę, ta walka jest przerażająca. Nienawidzę takich walk, ja rozumiem, że to jest totalnie w stylu tej gry, to znaczy, wiecie, ciemne pomieszczenia. Oho. Ciemne pomieszczenia i takie, wiecie, wieczne poczucie bezradności. <laughs> Wieczne poczucie bezradności połączone z tym, że są ciemne, wąskie korytarze. Oho, mój pies szczeka, nie wiem jak to interpretować. Dobra. Strzelam, że mam iść tutaj. Wyjście jakieś, kurwa, gdzieś, proszę. Jakąś kartę muszę pewnie znaleźć, tak? Potrzebna karta. Ciekawe, kurwa, skąd mam tą kartę wziąć. Pewnie stąd. I fucking hate this shit. Skąd mam, kurwa, tą kartę wziąć? W ogóle czytałem gdzieś artykuł, że odgłos klikacza z tej gry to jeden z najstraszniejszych odgłosów w ogóle w grach, jaki został użyty i muszę się kurwa zgodzić, jak tylko słyszę tych jebanych klikaczy, czy mlaskaczy, czy chuj już wie jak ich nazywać, to tak bardzo sram w gacie, że sobie nie wyobrażacie. Teraz gdzie znajdę tą jebaną kartę? Tutaj byłem, tutaj uruchomiłem generator, to spoko. Nie byłem właśnie jeszcze w tych okolicach, albo w tym pokoju. Gdzie ja kurwa tą kartę znajdę? Aha, tutaj jakieś te są. O, może jakieś biuro tutaj będzie? Coś w te gusta? Słyszałem jakieś takie stękanie lekkie. To oznacza zombiaka. No zdecydowanie słyszę jakieś podejrzane stękanie. Mam trochę tapsów. W sumie to nie wiem dokąd iść nawet. Pomijając fakt, że czuję się jakbym miał kurwa umrzeć w przeciągu sekundy. Nawet jeżeli uda mi się tam przejść, za tymi drzwiami jest coś kurwa bardzo, bardzo niefajnego. Rozumiem, że potrzebna karta, ale gdzie jest sama karta? To coś nie błyszczało czasem? To butelka. No za tymi drzwiami są zombiaki, ja to nawet kurna słyszę. Doesn't take a genius to figure that out. Znaczy, że nie trzeba geniusza, żeby to rozkminić, że tam są zombiaki, bo słuchaj, takie...
Wiecie, takie po prostu utrudnione oddychanie spowodowane przez te pierdolone grzyby, które tym ludziom powyrastały na całym ciele. Ja jebie. Uff, tak bardzo się zestresowałem przed chwilą, że aż oddychać nie mogę. Dodajcie do tego gorąc, który w tej chwili panuje. Masakra. Pomocy, kurwa, pomocy. Gdzie ja znajdę tą jebaną kartę? Tutaj jest generator. No spoko, wyłączyć go nie wyłączę, ale nie mam go po co wyłączać. Może wzdłuż kabli powinienem iść? No ale znowuż ta lokacja nie jest jakoś mega super w chuj wielka. Obszedłem większość pokoi, która się tutaj znajduje. Dochodząc do generatora w sumie, nawet już wiele z nich obczaiłem. Co, tędy przyszedłem? Czy tędy przyszedłem? Nie mam nawet pomysłu, skąd ja przyszedłem de facto. Co my tutaj mamy? Butelka, pigułki gwałtu i tequila. Nie, no nie ma. Kurde, łażę, szukam tej karty i coś nie idzie i po prostu znaleźć. Turururu, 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 turururu. Dum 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 rum dum dara, dum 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 rum dum dara. Spróbujmy iść wzdłuż kabli. Co mi pokażą kable? Tutaj spalone ciała, oczywiście. Pomacham padem. O, proszę bardzo, już latarka działa pięknie. Jest cegła. Aha, to odpaliło tę lampę. Tę lampę. Gdzie te pierdolone karty? Nie wiem, gdzie ją znaleźć. Tak, zombiaczki, słyszę, że jesteście zombiaczki, zarażeni, słyszę, że jesteście za tą ścianą. Nie musicie mi o tym przypominać swoim stękaniem. Co kurwa z tego, że wskazówka. A, znajdź kartę. Gdzie kurwa ta karta może być? Tam u góry? Jak tam kurwa wejść? To, że mam znaleźć kartę, to wiem, tylko gdzie? Nie mówcie mi, że tu jest jakiś pokój, który przeoczyłem jakimś sposobem. Czekajcie. Tutaj dało się przejść. A to będą te pokoje? Tak, serio? Przeoczyłem tutaj takie jedno wielkie... O Boże, taką dużą część tej lokacji przeoczyłem. Znaczy taką dużą część, taki duży pokój, który się tutaj znajdował. To przepraszam, to jest te debile. Nie zauważyłem kompletnie tego pokoju. Hotelowa karta. Aha, jestem w hotelu. O, przepraszam was. Okej, ludzie, dobra, powracamy. Wybaczcie, otrzymałem telefon. Pochwalę się tak szybko, że był on z punktu G-em, ponieważ nowy telefon musi w końcu nadejść i w sumie to podoba mi się zawsze ekspresowość tego, jak to wszystko może być przeprowadzone, bo dzisiaj rano nie, przepraszam. Dzisiaj rano złożone zamówienie, a już dzisiaj prawdopodobnie telefon będzie do odebrania. Magia. Tak będzie unboxing.
Dobra, trójkącik i dzięki temu telefonowi trochę się uspokoiłem, napiłem się mojego ostatnio ulubionego monsterka. Kurwa, schody do góry. Dziękuję ci, Boże jedyny w niebiosach skąpany.
To by było na tyle.
Ja pierdolę.
Muszę znaleźć Ellie.
Oj, musisz kurwa znaleźć Eli, bo zaraz się po prostu tutaj popłaczę. Ja chcę do Eli. Ja chcę już normalne lokacje, a nie ciemne piwnice. Dziękuję, dziękuję. Nawet to już jest lepsze niż te jebane piwnice, kurwa, pełne zarażonych. Poszukam sobie za to zasobów. Łuk, znaczy dwie strzały w sumie. Pełno nabojów mam do rewolwiera? Oh shit, ale kurwa kłamstwo. Ktoś mi powiedział, że o, miałem 32 pociski do rewolweru. Tak, chuja, można mieć max 12? Przepraszam, pewnie można mieć max 18. Boże, Boże, czyli 3 magazynki w sumie. Coś tutaj jeszcze. Rozwalony kibel, cegła, wszędzie te cegły. Dobra, ciśniemy dalej. Tam pewnie mam iść, to sobie zobaczę ten pokoik. Tapsy! Yeah! Nareszcie w sumie dzięki temu upgrade'owi będę... O, czyżby upgrade'y? Tak.
Okej, to nasze miejsce.
Nie znajdę tutaj pewnie... O, mam trochę tego, ale czy narzędzie jakieś tutaj nie znajdę? Tak całkiem, całkiem przypadkiem? Z zestawu narzędzi? Nie, pewnie taki po prostu samotny workbench. No dobra. Shotgun. Moja ulubiona typ broni. Szybkość przeładowania, odrzut. Naprawdę shotgun jest zajebisty. I szybkość przeładowania... No, zupgrade'ujmy sobie ten odrzut. Na drugi poziom. Kurwa, minimalny odrzut broni, to jest to, makler. 29 mam, coś do rewolweru, nie stać mnie, tutaj pistolet.
No i proszę bardzo.
Coś? Oj, proszę bardzo. Coś więcej amunicji do rewolweru znajduję, ale nie żeby mnie to jakoś smuciło. Okej. Nożyczki i teges. Ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. Co mamy za drzwiami? Słyszę niestety zarażonych. No. Jest tam jakiś klikacz. Klikacz, mlaskacz, jeden pierdolony chuj, nienawidzę ich. Wow!
Leży! Dobij go!
O!
Robi się!
Aha! Czyli nie będziemy się bawić jednak z klikaczami, tylko będziemy się bawić...
Ugryzł cię?
Dziś nie, a ciebie?
Nie dzisiaj. Dobra. Rozproszmy się. I sprawdźmy, czy nie przeoczyliśmy jakiegoś chujka.
Jakiegoś chujka? Masz na myśli mnie, jebany frajerze? Zaraz kurwa zobaczymy, kto tu jest chujkiem. No, ziomusie. Zaraz pójdziemy na solo i nie będziecie tacy cwani, kurwa. Tam jest jakiś pokoik.
Wnioskuję, że w sumie dałbym radę się tam przejść. Czekajcie, tutaj mam jakieś miejsce, coś tu znajdę ciekawego. Butelka, którą już mam. No nic takiego konkretnie ciekawego. Wejdźmy sobie tutaj. Trochę zasobów, proszę bardzo. Tak jest. Zasoby zawsze fajna rzecz. Nasłuchiwanie mówi mi, że ziomek jest... Dobra, spokojnie. Nikt, mam nadzieję, nie słyszał tego, jak teraz na ziemię zszedłem. O, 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 o. Chodź, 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 mam cię. Ojej. No i mało brakowało, trochę bardziej by wszedł, abym go zabił tak, że nikt nie miał szans tego widzieć, ale... No dobra, wyszło w miarę w porządku nawet. Oczywiście działanie po cichu to jest tutaj zdecydowanie preferowana metoda. Czemu? No bo kurwa są tutaj inni ludzie, jak zostaną zaalarmowani, będzie niemiło. Dobra, muszę się skupić. Bo kurwa gorąc, który teraz panuje, jeśli do tego dodać stres, który w tej grze mnie spotyka, to mam po prostu ultimately przejebane. Którędy będzie szedł? O, oczywiście, że tędy, jak żeby inaczej. To zajdę go sobie z tamtej strony. Ten klikacz tutaj już zagrożenia nie stanowi, muszę uważać chyba na ten garnek. Ale temu panowi mówimy do widzenia. Nie będę na ciebie ostrzeg gnoju nawet marnował, wiesz? Pierdol się. Okidoki. Wnioskuję, że jeszcze będą ich koledzy tam dalej. W sumie, bo tak trochę by było dziwne, gdyby tylko dwóch sobie tutaj krążyło. Trochę batonik jest, proszę bardzo, mógłbym się nawpierdalać. A i ktoś mówił, Tivolt, wyłącz tą latarkę, bo klimat psujesz. No kurwa mać, klimat bym psuł, gdybym sobie jasność i kontrast podkręcał. I zmieniał takim sposobem wygląd gry, żeby było jasno. Latarka to jest część gameplayu, kurna. No mówiłem, że koledzy jeszcze jacyś tutaj będą. Jest jeden czy dwóch? Dwóch. Mam szczerą nadzieję, że żaden tutaj tak bardzo blisko mnie nie podejdzie. Patrzcie, kurwa, co mam! Łuk! Gdzie się tamten gnój schował? Jakoś tam sobie siedzi, ten jest tam. Wait a fucking second. Aha, tamtędy nie przejdę za bardzo. No dobra. Oboje mają broń. Słaba sprawa. On mnie zaraz zobaczy. O kurwa, giń. Czy tamten to słyszał? Na stówę to słyszał.
No chodź, butelka czeka. On się chowa tutaj za tą ladą, chyba że przeszedł na jej drugą stronę. Cwaniaczek. Uwaga, zajdziemy go w taki sposób. Turururururururu, pinks! Giń, szmato. Proszę bardzo. Profesjonalnie, szybko. Gość nawet kurwa nie wiedział, co go uderzyło. Makler. Dobra, proszę bardzo. Butelkę sobie jakąś odzyskam i ciśniemy dalej. Na szybko przeszukamy i idziemy dalej. O Boże, Boże, upgrade broni. Cegła. Cegła w sumie lepsza trochę niż butelka. To znaczy zastanawiam się, czy jest jakaś większa różnica pomiędzy cegłą a butelką, ponieważ mam wrażenie, że efekt dają podobny, tylko że cegła jest cichsza, przez co lepiej się nią uderza przeciwników tak, żeby inni nie słyszeli, bo dostają w ryj tak trochę powiedzmy niemo. Aczkolwiek słabiej przyciągają klikaczy, a znowuż butelka jest głośniejsza i bardziej przyciąga klikaczy, ale bardziej też pozwala przeciwnikom usłyszeć, że bijemy ich kumpli. Muszę sobie chyba znaleźć jakąś drabinę. Dobrze myślę? Dobrze chyba myślę. Żółte rzeczy oznaczają drogę do przodu, jak to ktoś pięknie opisał, że to jest po prostu gra Naughty Dog i w grach Naughty Dog żółty kolor oznacza do przodu. A mówiąc o Naughty Dog, spodziewajcie się na moim kanale kiedyś serii z Unchartedów. Być może już przez wakacje. To jest ciekawy pomysł. Co ja robię? Jezus Maria. Wspinaj się na to, ziomuś. Dobrze. O, kurwa, boss! Akurat do wody spadłem. How convenient. O kurwa, dusi mnie. Pierdol się, pierdol, pierdol, panie, panie, murzynie, zaraz cię sklepę i po bawełnę poślę. Napierdalam w kwadrat. Jest! Dobra, znowu, o, broń leży sobie pod wodą, jak wygodnie. Skąd by się tutaj wzięła? No dawaj, bier tą broń, napierdalam w kwadrat jak szalony. O, Eli. Wow, shit!
Kurwa. Załatwiłam tego gościa.
Naprawdę nieźle.
Będę żygać.
Dlaczego nie trzymałaś się z tyłu, jak kazałem?
Lepiej, że nie posłuchała mnie.
Cieszę się, że jakiś cholerny dzieciak nie odstrzelił mi głowy.
Wiesz co? Wal się. Mógłbyś powiedzieć, to nie było łatwe, ale dzięki, że uratowałaś mi dupę. Dzięki, że trafiłaś. Może powiesz coś w tym stylu, Joel.
Musimy się zmywać.
No to prowadź.
Ta, Joel zdecydowanie stara się utrzymywać takie dość, powiedzmy, hardkorowe podejście do tego wszystkiego. Okej, przejdźmy sobie jeszcze kawałeczek, albo chociaż wejdźmy po tej drabinie, zobaczmy, co jest u góry. Żeby troszeczkę jeszcze ten odcinek przedłużyć. Widzę, że tu jest jakieś kolejne lobby. Jakieś pokoiki. Przejście dalej. Wykresy. Fiscal highlights, aha. Zarobki. Zarobki, poziom sprzedaży i tak dalej, i tak dalej. Mównica nawet jest. A ta co? Dobra, hopsa sobie tam, okej. Jest nawet kurwa boiler na kawę. Pewnie stoi tak od 20 lat. O Boże, Boże, dobra. Okej, widzę, że lokacji tutaj mamy całkiem sporo. Są jakieś schody, zejścia, przejścia. Odwiedzimy sobie to wszystko w następnym odcinku, ludzie. Teraz mamy mniej więcej taki punkt pośredni. Znaleźliśmy nareszcie Ellie, wydostaliśmy się z tej pierdolonej piwnicy. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie go ocenić. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Kochani, bye bye.